Cześć! Słyszałeś, że model A I jest tak dobry jak dane, na których został wytrenowany? To bardzo ważna rzecz i dzisiaj chciałem Ci o tym opowiedzieć. Ja nazywam się Maciej Słowiński, od ponad dwóch lat stosuję sztuczną inteligencję w swoim procesie projektowania wnętrz. Jeżeli kucharz będzie miał kiepskie produkty, to ugotuje kiepskie danie. To samo dotyczy sztucznej inteligencji. I możesz się teraz zastanawiać, no dobra, no ale przecież sztuczna inteligencja ma ogromne ilości danych. I tak, to prawda, i faktycznie z tymi danymi, które ma, które ma w posiadaniu, w większości wypadków efekty jej pracy są naprawdę dobre. Natomiast jest jeden niuans, o którym wiele osób albo nie ma świadomości, albo zapomina, który jest bardzo istotny dla nas tutaj lokalnie. Ale nie tylko, bo globalnie też. Zaraz się o tym przekonasz. Pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałem od mojego taty, że będziemy mieli telewizję satelitarną. Nie wiem, to było naprawdę jakoś na początku podstawówki i to był jakiś szok. Wydaje mi się, że to był Canal Plus, nie jestem w stu procentach pewien. Wiem, że w pewnym momencie przyjechał talerz satelitarny do nas, wielki, i przez jakiś czas po prostu leżał w przedpokoju, bo nikt nie miał czasu go zamontować. Oczywiście mój tata chciał wszystko zrobić sam. Ale okej, w pewnym momencie faktycznie zamontowali ten talerz i okazało się, że jest dostęp do telewizji satelitarnej. Byłem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy i no, miałem duże marzenia odnośnie tego, jakie bajki sobie pooglądam i jak to wszystko będzie fajnie, całego Kaczora Donalda i wszystkie te inne Walta Disneya bajki. No i możesz sobie wyobrazić, jakie było moje rozczarowanie w momencie, kiedy okazało się, że okej, jest kilka kanałów, które są polskie, ale to w zasadzie są te same kanały, które mam normalnie w telewizji. Była jakaś T V Polonia, która w ogóle, nie wiem, nic tam nie było. No, był Canal Plus, bo wtedy chyba o to chodziło, ale cała reszta była po angielsku. A żeby Ci uświadomić moje umiejętności języka angielskiego, też grałem już trochę na komputerze, który wcześniej tata przywiózł z Niemiec, więc wiedziałem, że skok to jest jump. Przynajmniej tak się to czytało po polsku. <laughs> W ogóle nie wiedziałem, jak to się wymawia, bo przecież nikt nie powiedział w grze, że to jest jump. A nawet była taka śmieszna anegdota, że Na jakiejś pierwszej lekcji języka angielskiego pani napisała to słowo na tablicy i zapytała się, czy ktoś wie, co to znaczy. Ja się oczywiście zgłosiłem, bo rozpoznałem idealnie to słowo, no skakać w grach trzeba non-stop. I pani się zapytała, tak, to co to za słowo? To znaczy skakać, tak, jak to się mówi, jump. I wtedy była taka konsternacja, pani oczywiście mnie pochwaliła, ale wyjaśniła, że tak się tego nie mówi. No ale po co ci to wszystko opowiadam? No właśnie. Większość języków, większość modeli językowych uczona jest na danych anglojęzycznych. Udział procentowy języków z innych krajów można gdzieś odnaleźć w internecie, a natomiast udział języka polskiego to są naprawdę tam jakieś mikroprocenty w skali angielskiego języka. No dobra, no ale jakie ma to znaczenie, tak? Możesz zapytać. No właśnie takie, że jeżeli to jest wszystko po angielsku, to zostało to napisane przez osoby, które nie są Polakami w większości wypadków, więc jest tam wrzucony ich sposób myślenia, ich światopogląd i całe modele językowe oparte są na treściach anglojęzycznych, światopoglądzie anglojęzycznym, głównie amerykańskim. Ja nie jestem pewien, czy ja chciałbym no, korzystać ze sztucznej inteligencji, czy ufać sztucznej inteligencji, która myśli w ten sposób jak typowy Amerykanin. Chyba nie. Nie wiem, jak myśli typowy Amerykanin. Tak czy inaczej, trzeba zwrócić na to uwagę. Ale co to ma do rzeczy, jeżeli chodzi o projektowanie wnętrz? No oczywiście jest cały marketing, no ale akurat marketing może w Stanach nie jest taki zły, no ale jak jest z generowaniem obrazów? No i tutaj też jest kwestia, którą warto przemyśleć i zastanowić się nad nią, no bo w momencie, kiedy jakiś obraz czy zbiór obrazów, gigantyczna ilość obrazów jest przekazywana do sztucznej inteligencji, żeby ona nauczyła się rozpoznawać przedmioty i tworzyć i generować te obrazy, to te obrazy muszą być opisane. I znów pytanie jest, kto je opisał, jak je opisał, jak dokładnie je opisał. No i z tego wszystkiego wynika to, że generowanie tych obrazów też ma pewne tendencje, można tak by to było nazwać, w pewien określony sposób jest to generowane, ale to też jest dobry trop do tego, żeby zastanowić się, jak najlepiej konstruować prompty, bo faktycznie większość tych obrazów była opisywana łącznie z metadanymi, czyli z informacjami z aparatu, którym było robione zdjęcie. Dlatego też w niektórych promptach, jeżeli chcemy wygenerować grafikę, no to mamy takie modyfikatory, gdzie możemy podać, jaki był film, jakim aparatem było robione, jaką ogniskową było robione. To wszystko świetnie rozpoznaje sztuczna inteligencja, no bo na tym została wytrenowana. Natomiast opisywanie już poszczególnych elementów to zupełnie inna sprawa.
I znów pozostawiam to w kwestii Twojej oceny, czy aktualnie te generatory obrazów, które mamy dostępne, spełniają Twoje oczekiwania, czy nie. Natomiast warto, warto po prostu o tym wiedzieć, że ten zbiór danych to jest bardzo istotne, są te składniki, które kucharz ma do dyspozycji, żeby przygotować jakąś smaczną potrawę. Jeżeli te składniki będą tylko orientalne, to nie zrobi nam nic z kuchni polskiej, po prostu. No, może zrobić azjatycką albo jakąś inną. No a my chcielibyśmy może po polsku, albo chcielibyśmy w jakimś określonym stylu, jeżeli chodzi o wnętrza. I tutaj duża przyszłość jest na pewno właśnie w konstruowaniu czy w zbieraniu, tworzeniu takich zbiorów danych, które będą w odpowiedni sposób, właściwy sposób dla na przykład generowania wizualizacji wnętrz opisane. I powstają już takie projekty, można poszukać tego w internecie i faktycznie mają o wiele lepsze wyniki niż te takie ogólne generatory obrazów. Zachęcam Cię do tego, żeby zgłębić ten temat. Jeżeli podobało Ci się to wideo, to zapraszam Cię do subskrypcji. Naciśnij też dzwoneczek, żebyś wiedział, że nowe wideo pojawiło się na moim kanale. I do zobaczenia następnym razem. Otwórz się na zmiany. Cześć.